Pieśń dla tych, którzy urodzili się w lutym. Tych wyjątkowych dusz, które przyszły na świat w najgłębszej ciszy zimy, kiedy ziemia jeszcze śpi. Ale już pod spodem zaczyna tętnić nowy oddech, bo luty nie jest ani końcem, ani początkiem. Luty to pomost, to magia między światami. Urodziłam się w lutym, w czasie, gdy śnieg mówi jeszcze śpię, a słońce może przyjdę, może nie. To wiele tłumaczy. To opowieść o duszach lutego, tych, które niosą tajemnice, które czują więcej, które w milczeniu potrafią wypowiedzieć prawdę, które potrafią kochać głęboko, choć często w ciszy, które mają w oczach błękit zimowego nieba i ogień, który jeszcze nie wybuchł, ale już płonie. Jestem ciszą, co słyszy głęboko, nawet z zamrożonym nosem. Jestem światłem, co nie krzyczy, ale potrafi błysnąć jak zaspany jednorożec w lodzie. Przyszłam na świat, gdy milczał śnieg i wiem, że mam w sobie ogień, chociaż czasem zakopany pod trzema warstwami wełny. Jestem tą, co zna przemiany i wie, że one czasem wyglądają jak dzień w piżamie. Dusze lutowe to ci, co zostali wybrani, by urodzić się bez świeżych truskawek i dmuchanych zamków. Zamiast tego dostali ciszę, wiatr i, no, ewentualnie pierogi od babci. Pomiędzy nocą a świtem, tam jestem ja. Nie jestem z zimna. Jestem z mocy, która w zimie się rodzi. Nawet jeśli wszystko milczy, oni słyszą. Nawet jeśli wszystko śpi, oni czuwają, bo dusze lutowe nie przyszły dla światełek i fanfar, przyszły dla prawdy. Luty to miesiąc przemiany, czyli taki, w którym zamarzasz rano, a masz uczulenie na własne emocje po południu. Ale hej, zmienność to nasza supermoc. Jestem ciszą, co słyszy głęboko, nawet z zamrożonym nosem. Jestem światłem, co nie krzyczy, ale potrafi błysnąć jak zaspany jednorożec w lodzie. Przyszłam na świat, gdy milczał śnieg i wiem, że mam w sobie ogień, chociaż czasem zakopany pod trzema warstwami wełny. Jestem tą, co zna przemiany i wie, że one czasem wyglądają Jak dzień w piżamie. Przyszły wtedy, gdy świat był najbardziej szczery, surowy, biały, cichy. W lutym nie udaje się życia, w lutym życie się wykuwa. Dusze lutowe to nie są istoty słabe, to są alchemicy zimy. W cieniu nauczyli się widzieć, w chłodzie nauczyli się grzać, w samotności odnaleźli siebie. My, lutowi, wiemy jedno. Nigdy nie wiemy, jaka będzie pogoda, ale wiemy, jaka jest nasza dusza, wielowymiarowa, cicha, przeżyta i tak głęboka, że czasem nie słychać, jak mówimy kocham. Ale serio, mówimy. Jestem ciszą, co słyszy głęboko, nawet z zamrożonym nosem. Jestem światłem, co nie krzyczy, ale potrafi błysnąć jak zaspany jednorożec w lodzie. Przyszłam na świat, gdy milczał śnieg i wiem, że mam w sobie ogień. Chociaż czasem zakopany pod trzema warstwami wełny, jestem tą, co zna przemiany i wie, że one czasem wyglądają jak dzień w piżamie. Oni nie są z tego świata, są z tej przerwy między światami, gdzie płatek śniegu to sekret, a wiatr to wiadomość. I właśnie dlatego ich serca świecą najmocniej, bo przeszli przez ciszę, nie uciekli od niej. Pokochali ją i stali światłem. Dusze lutowe to nie są ciche duszyczki, które wzdychają do świec i herbaty. No dobra, czasem. To są mistrzowie przetrwania w zimie, w ciszy i w pytaniach. Kiedy w końcu wiosna? Jestem ciszą, co słyszy głęboko, nawet z zamrożonym nosem. Jestem światłem, co nie krzyczy, ale potrafi błysnąć jak zaspany jednorożec w lodzie. Przyszłam na świat, gdy milczał śnieg i wiem, że mam w sobie ogień, chociaż Zakopany pod trzema warstwami wełny. Jestem tą, co zna przemiany i wie, że one czasem wyglądają jak dzień w piżamie. Kochają głęboko, czują mocno i wyglądają, jakby nic się nie działo, kiedy dzieje się wszystko. Dla wszystkich dusz, które przyszły w lutym, wam nie trzeba udowadniać niczego. Wy już jesteście dowodem. Dowodem na to, że prawdziwa siła jest cicha, że światło nie musi krzyczeć, by prowadzić. Jestem ciszą, co słyszy głęboko, nawet z zamrożonym nosem. Jestem światłem, co nie krzyczy, ale potrafi błysnąć jak zaspany jednorożec w lodzie. Przyszłam na świat, gdy milczał śnieg i wiem, że mam w sobie ogień. Chociaż czasem zakopany pod trzema warstwami wełny. Jestem tą, co zna przemiany i wie, że one czasem wyglądają jak dzień w piżamie. Luty. Miesiąc przemiany. Miesiąc pomiędzy. Między zimą a wiosną. Między tym, co było, a tym, co się budzi. Tak samo jak wy. Niech ta pieśń dotrze do każdego z was, kto czuł się zbyt inny, zbyt cichy, zbyt wrażliwy. Bo może właśnie to znaczy być duszą z lutego. I to jest piękne. I to jest wasza moc! Tak, jesteś inny. Tak, jesteś inny. Tak, wszyscy myślą, że jesteś z innej planety. Dobrze myślą. Jeśli ktoś mówi, że dusze lutowe są dziwne, uśmiechnij się. Dziwność to znak jakości. A ty jesteś kolekcjonerskim wydaniem życia. Z limitowanej edycji. Julti. Wszystkiego najlepszego. Aya.